Cześć, nie wziąłem okularów. <laughs> Z racji, że mam fuchę dzisiaj mycie naczep, jestem z Scanio, to sobie podpowiadamy właśnie na pytania, bo jest kolejka. I mam chwilkę czasu, więc się biorę do roboty. Dobra, mam kawusie, wszystko mam. No to jedźmy z tematem. A jak z językiem? Kolego, jak z językiem? Spoko, po angielsku póki co. Jeszcze norweski nieopanowany. I już liczenie, ale to liczenie to nie wszystko, także póki co tylko po angielsku. I na szczęście się bez problemu po angielsku można tu porozumieć praktycznie ze wszystkimi. No tu na myjni akurat jest chłopek, co nie mówi po angielsku, ale inen wasze, czy jak to się tam... Inen to w środku i on wie, o co chodzi. <laughs> Na początek bardzo fajna robota. A tęsknisz za Zofią? A jak tęsknisz za Zofią, to będzie bardzo... Pozdro. E, chyba wiem, o co chodzi. Tęsknię, kolego. Tęsknię za Zosią i... No zobaczymy. Na razie jest tandem, dzisiaj są naczepy, także jak widzisz, czy tam tridem. <laughs> Jest jak jest. Nie można mieć wszystkiego. Ale myślę, że powolutku. Jedna naczepa tam jest, przyczepa Zosia, która czeka na wymianę tulejek. Jak wymienią, to mam nadzieję i mam zamiar ją zapiąć, bo mogę. Mam info, że mogę sobie ją wziąć. Yy, tu mam pytanie Meine Najme. <laughs> Pozdrawiam. Yy, jak wagowo bagaż, to jak godzisz z jedzeniem w kabinie? W filmiku mówisz, że brałeś z domu chyba tylko kaszę, popraw jak się nie mylę, a reszta... No nie, kolego, to źle zrozumiałeś. Yy, nie tylko kaszę. Yy, chodziło mi o to, że kasza mi zrobiła nadbagaż i yerba. To takie było, żartow- żartowałem, no ale jakbym tego nie wziął, to faktycznie bym się zmieścił. Chodzi o to, że jak kupujesz samolot, bilet na samolot, to tam możesz wybrać sobie bagaż rejestrowany. I tam masz ograniczenia, ile w tym bagażu może być kilogramów. I za niego płaci się oczywiście dodatkowo, już nie pamiętam ile. Ale w Norwegianie, Norwegianie, Norwegian, jak leciałem Norwegianem, to tam było dwadzieścia trzy kilo na jeden bagaż. I spoko, nie? Teraz sobie biorę jedzenie normalnie, bo biorę jedzenie tak jak brałem do Niemiec, tylko tam brałem słoiki, a teraz sobie pakuję próżniowo po prostu sosy i pakuję je do plecaka w torbę taką, wiesz, termiczną, do tego daję jedno, jeden wkład ten z lodu i spokojnie wytrzymuję sześć godzin. Dojeżdżam, wkładam tu do zamrażarki, bo mieszkam tutaj na mieszkanku i, yy, i mam to w lodówce spoko zamrożone, jakieś tam pasztety, coś tam sobie biorę, jakieś serki, chociaż tutaj też można jedzenie kupić, nie ma z tym problemu, jest trochę droższe niż u nas, ale co tam mogę i co lubię takie, że wiem, że zjem, to sobie biorę po prostu z Polski. Tak to wygląda z tym właśnie bagażem. I jedzonko sobie robię codziennie, tak, tylko że sobie odgrzewam. Gotuję sobie tylko kaszę albo jakiś makaron i do tego mój sos. No kanapki, no to wiadomo, nie? Tak to wygląda. Muszę sobie inwestować w taki plecak już, bo są takie plecaki, wiesz, już termiczne. To nie będę musiał się bawić jeszcze w torbę termiczną, tego, tylko po prostu wrzucę w plecak termiczny, załaduję tam jeszcze może jeden wkład i będzie to wygodniejsze. Muszę zainwestować w takie coś. Także tak to wygląda. Tam chyba źle coś zrozumiałeś. Albo ja może tak powiedziałem, bo u mnie jest chaos, to mogłem tak powiedzieć, że po prostu tak mogłeś zrozumieć. <laughs> Co dalej? Dalej przede wszystkim dziękuję za wszystkie miłe komentarze. <laughs> Jest mi bardzo miło, dzięki serdeczne. I tutaj mamy komentarz Donar. Jak wygląda kultura i życzliwość drogowa w Norwegii względem Niemiec i kto bardziej pilnuje się przepisów, Norwedzy czy Niemcy? Kolego, yy, życzliwość na drodze to zależy, kto kieruje. Z, kto jest za kierownicą tego pojazdu, od którego wymagasz życzliwości. Ale tu jest dużo takiego, jeśli chodzi o wpuszczenie cię z pasa ruchu czy coś, no to nie ma z tym problemu. Nie jest to może poziom Wielkiej Brytanii, yy, a czy tam Irlandii, ale, ale jest okej. A co do pilnowania się przepisów na drodze, no to Norwedzy chyba, Norwedzy. Ja sam tutaj szybciej niż osiemdziesiąt nie latam, bo no bo szkoda płacić, a mandaty nie są tanie, więc wolę się nie dowiedzieć, ile taki mandat kosztuje i będę się pilnował, jeśli chodzi o prędkość, czy tam jakieś yy, zasady ruchu. Trzeba uważać po prostu. Czy mieszkanie masz od pracodawcy, czy samemu ogarnąłeś, no i czy ile płacisz za lokum? Yy, kolego, mieszkanie jest od pracodawcy. Mieszkamy tutaj, można powiedzieć, na bazie, przy bazie. Yy, z tego co wiem, to jest za free. Nikt mi nic nie mówi, że coś będę za niego płacił, więc można powiedzieć, że jest yy, za darmo. Ale są też chłopaki, którzy wynajmują sobie w Oslo gdzieś mieszkania czy coś i, i oni tam płacą. No ja, mi się udało załapać za takie darmowe, więc nie narzekam, bo darowanemu koniu, konio, koniowi, koniów się nie zagląda w, w zęby. I, i jest dobrze. Na, na, jest okej, naprawdę jest okej. Rawar dziewięć dwa dziewięć jeden, witam, pozdrawiam. Witam i pozdrawiam cię, kolego. <laughs> Rafmet, pozdrawiam. Wiadomo, widzę, że Scania wjechała, to proszę porównać skrzynię biegów Scania Volvo. Ja mam Scanię, nie jest tak fajne, troszkę czasem lubi szarpać. Jak zmienię dwa biegi wyżej, tak masz. I jeszcze proszę sprawdzić, jakie pokazuje. Yy, Kolego, co do ciśnienia oleju nie sprawdzę, bo tutaj w tej Scanii nie pokazuje. A ostatnio jeździłem tą Scanią i teraz jeżdżę tą samą Scanią. Nie pokazuje ciśnienia oleju, ani na postoju, ani jak jedziesz, nie wiem, nie ma chyba tej funkcji czy coś, bo przeszukałem całe menu, kolega ma, jeździł V-ką i u niego S-ką i normalnie tam pokazuje, tutaj nie ma, także nie powiem ci, jakie jest ciśnienie oleju. A co do skrzyni, wydaje mi się, że Scania, w sumie nie wiem, ja nie zauważyłem, żeby jakieś miała problemy z szarpaniem czy coś, może nie przywiązuję uwagi, nie jeżdżę też Scanią jakoś super dużo, tylko tyle co w niedzielę albo święto. Tak to Volvo. W Volvie ta skrzynia też nie jest jakaś super idealna, ale Volvo wygrywa ze Scanią tym, że wiem, że tak się nie powinno robić, ale jest takie coś, że jak w Volvie, wiesz, jedziesz powoli i dasz mu wsteczny, to on sobie sam zatrzyma się i zmieni bieg. W Scanii czy tam w innych, bo kurczę, nie pamiętam, czy w jakimś aucie coś takiego miałem, chyba.
Chyba nie. Nie wiem, czy w Mercedesie tak nie było już. Kurde, nie pamiętam, bo nie zwracam uwagi na takie rzeczy. Ale tu zwróciłem uwagę <laughs> na takie coś, bo dawno nie jeździłem Volvem i mi się dlatego może to rzuciło w oczy, że po prostu dasz mu wsteczny, a on sobie zatrzymuje się, wbija wsteczny i możesz cofać, a tu musisz się zatrzymać, wsteczny i dopiero. Podobno nie jest to zdrowe dla skrzyni, ale jest taka opcja i biję się w pierś, ale używam tego i korzystam z tego. <laughs> Andrzej Paleta, siedem dziewięć zero jeden. Witam, ja mam pytanie, jak wygląda podejście Norwegów do polskich kierowców? Czy zmagają się z brakiem kierowców, jak na przykład w Niemczech? Pozdro, fajnie się ogląda. Pozdrawiam kolego, dzięki za miłe słowo. Czy yy, zmagają się z brakiem kierowców? Nie wiem. Nie, nie wnikałem tu jakoś super w rynek. Wiem, że pracy jest gdzieś tam, jak się zadzwoni czy coś, to, to jest praca, tylko trzeba sobie znaleźć taką pracę, żeby ci pasowała. Wiesz, o co chodzi? No, to jest taki zawód, tu nie ma awansów, nie ma jakichś nie wiadomo czego. Musisz po prostu sobie szukać pracy taką, żeby ci odpowiadała. A co do podejścia do polskich kierowców, powiem ci tak, jeśli chodzi o Norwegów, mili i uśmiechnięci. <laughs> Nikt jeszcze tam, żeby gdzieś na mnie krzyknął, czy żeby podniósł głos, czy żebym widział jakąś taką minę, wiesz, że jestem z innego kraju, czy, czy od razu wyskakuje, że po angielsku, żeby był jakoś nastawiony na mnie negatywnie, nie, zwróci, nie, nie rzuciło mi się w oczy coś takiego, raczej, raczej uśmiech i hello i no problem. Także jest to okej. I jest troszkę różnica między podejściem Niemców a, a Norwegów do kierowców, przynajmniej według mnie i z tego, co ja do tej pory zauważyłem. Także no, tu jest chyba lepiej, jeśli chodzi o takie relacje międzyludzkie. Tu jest komentarz bez pytania, ale jest komentarz, że kolega tutaj mister Ekarlik, mister Ekarlik, pozdrawiam. Podziwiam, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wyjechałeś na, do Norwegii. Niestety papier toaletowy w Biedronce ma większą wartość niż korona. Mm, pozdrawiam, ciekawe filmy robisz. Dzięki kolego za miłe słowo, a co do tego papieru toaletowego i korony, powiem Ci tak. Jeśli bym chciał stricte wyjechać i zarabiać miliardy, <laughs> to pewnie bym się wybrał do Australii albo gdzieś. Ale nie przyjechałem tu głównie po kasę i zmieniłem robotę nie po to, żeby zarabiać więcej kasy czy, czy coś w tym stylu, tylko po prostu się nudziłem już. Rozumiesz? Już yy, znudziła mnie jazda po Niemczech, a w Norwegii byłem dziesięć lat temu raz i stwierdziłem, że może, może to jest fajny kierunek, nie? Jeszcze zima jak się zacznie, wszyscy tak straszą tą zimą, a ja jestem chętny, żeby ją zobaczyć i sprawdzić się w takich warunkach zimowych, jakichś tam różnych podjazdach, zjazdach. Mam nadzieję, że do zimy będę jeździł już gdzieś dalej, nie tylko w Oslo, ale zobaczymy. Tak czy siak, nie przyjechałem tu zarabiać nie wiadomo jakich pieniędzy. Wiadomo, że pieniądze są ważne, bo się nie robi tego charytatywnie, tylko dla kasy. Ale, no mówię, nie jest źle. W każdym razie dzięki za podziw. <laughs> Ja bym się chyba, Damian Grzywna, ja bym się chyba popłakał, gdybym musiał wyjechać do parkingu. Pytanko jutrzejszy. Jak ogólnie jeździ się Volvo w porównaniu do innych samochodów? Yy, kolego, no tam wcześniej mówiłem o tej skrzyni i coś. Jak się jeździ Volvo? Spoko. Dobrze się jeździ Volvo.
Volvo ma dużo rzeczy takich przemyślanych oprócz kabiny. <laughs> Nie, no tutaj jest, wiecie, no widzisz, w Scanii to mam kabinę, muszę się ruszyć tak, a w Volvo to tu już jest praktycznie szafka i jest ciaśniejsza, na przykład od Scanii, to jest R K, więc tutaj jest jeszcze mniej miejsca niż w S C. Jest takie, może nie ciasne, ale przytulne jest Volvo. A na przykład, żeby kierownicę wyregulować, to nie musisz tutaj gdzieś szukać guzików czy coś, tylko normalnie. Kurde, i znowu nie pamiętam, chyba w Actrosie, w Iveco na pewno, w Actrosie, pod nogą normalnie pyk, kierownicę regulujesz, a w Scanii, wiesz, naciskasz już jedna ręka, potem druga. Wolę, jak to jest pod nogą. Także co do jazdy, spoko. Wygodne auto, fajnie się tym jeździ i cicho w środku. Także, także spoko. Bardzo fajne autko. Ale czy jakieś wybitne? Szczerze powiem, że jakbym miał jakieś wybrać samochodów, jakby mi postawili wszystkie marki, to wziąłbym chyba taki, który mi się najbardziej podoba.
Czyli Mana.
Bo w środku jakoś czy coś, to te auta już teraz bardzo zbliżone do siebie i takie, dla mnie przynajmniej, no ergonomia czy gdzieś, no wiadomo, nie wiem, no w Volvie tam nie ma gdzie nawet bardzo zjeść, czy tego, no nie ma jakiegoś stolika, nie ma ten, ale jak się jeździ tak, że codziennie się wraca do domu, to może być. Chociaż jakbym jeździł też Volvem gdzieś tam, to też bym mówił, że pewnie spoko. Ważne, żeby było czyste i żeby było ciepło. Chociaż podobno Scania lepiej, lepiej ciągnie i lepiej. Lepiej. Tu jest pięćset sześćdziesiąt czy pięćset czterdzieści ta Scania? Chyba pięćset sześćdziesiąt. Ale tutaj jak depniesz, no to czuć, że ona se fajnie jedzie. A w Volvo tam pięćset, no to naciśnie, no jedzie to Volvo, ale czy jakieś super silne, nie wiem. No w każdym razie jest okej. Volvo jest okej. No i dobra. I mamy ogarnięte wszystkie komentarze, które do tej pory powstały z jakimiś tam pytaniami. Mam nadzieję, że zaspokoiłem waszą ciekawość. <laughs> A ja czekam nadal. Was pozdrawiam serdecznie. Widzimy się w sobotę. I jak będą komentarze, to wiadomo, że zobaczymy się też prawdopodobnie w niedzielę. Pozdrawiam serdecznie i trzymajcie się tam.